We just got to Galaxy and we are scrambling to get this tank off the truck and into the school as quickly as possible.
Jesteśmy w szkole Galaxy i musimy jak najszybciej ustawić akwarium na miejscu.
Ready? One, two.
Yep. Okay. We're out. All right. Try to uh, bump the lift gate down a little bit more.
Opuść podnośnik.
Not much.
Jeszcze trochę?
All right. Let's try to pull out again.
Spróbujmy jeszcze raz pociągnąć.
Next time I'm renting a forklift.
Następnym razem wynajmę podnośnik widłowy.
First the loading dock disaster, and now this.
Najpierw awaria rampy, a teraz to?
We can't even get the tank off the truck.
Nie możemy zdjąć zbiornika z ciężarówki.
Getting tilty.
Przechyla się.
We lost so much time with this stupid lift gate.
Straciliśmy już tyle czasu, że teraz każda minuta jest cenna.
Every minute here, it's killing us. This thing is like teetering on this lift gate.
Akwarium balansuje na krawędzi podnośnika. To nie jest bezpieczne.
It's just not safe. So we gotta try to get this lift down.
Próbujemy podeprzeć zbiornik dźwignikiem, ale ten też nie chce działać.
You gotta be kidding me. And now the lift table's not working right. It's leaking hydraulic fluid all over the place.
Cieknie.
How much fluid came out of it?
Ile płynu straciliśmy?
This right here.
Sam widzisz.
We need <laughs> another lift table.
Potrzebny będzie inny dźwignik.
So they're working on it. I've gotta go check on them to make sure everything's working okay.
Sprawdzę, czy wszystko działa. Na czym stoimy?
Guys, what, where are we at here?
I just feel a lot better when we get this thing down on the ground.
Poczuję się lepiej, kiedy zbiornik będzie już na ziemi.
There we go.
John's able to patch the leaking tube,
John załatał cieknący przewód.
Go a little more. Okay. Keep going. All right.
and we're finally able to get the tank safely on the ground.
W końcu udało się bezpiecznie opuścić akwarium.
Now we just have to get it in the building.
Teraz musimy je umieścić w budynku.
At this point, I guess we gotta manhandle it.
Trzeba to zrobić ręcznie.
Let's get this thing up there.
Do roboty.
Something's telling me it's gonna be a tight squeeze.
Coś mi mówi, że będzie ciasno.
That door should be six foot,
I don't know about that.
Drzwi powinny mieć sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości.
How much do we need to get the tank through?
like seventy-three and a half clear.
No nie wiem, a ile nam potrzeba? sto osiemdziesiąt sześć.
Even without the doors on, we only have seventy to the frame.
Sama framuga ma tylko sto siedemdziesiąt siedem.
Is this the only way in?
Czy to jedyne wejście?
Are you sure?
Tak.
It's the only way.
You've gotta be kidding me, man.
Chyba żartujesz.
They told me that it was, it was clear seventy-three and a half, seventy-four.
Mówili mi, że drzwi mają sto dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości.
This is getting crazy. I mean, first the lift gate at the shop, then getting it out of the truck, now getting it in here.
Ja chyba zwariuję. Najpierw rampa, potem podnośnik w ciężarówce, a teraz drzwi.
Nothing's going as planned. At this point, we're days, hours, I, I don't know, I've lost count, behind on this project.
Cały plan bierze w łeb. Nie wiem, ile czasu już straciliśmy. Nie zdążymy.
We're never gonna make it. We built a state-of-the-art educational touch tank for the kids at Galaxy Elementary.
Zbudowaliśmy edukacyjny zbiornik dotykowy dla uczniów szkoły Galaxy.
It'll be filled with awesome animals and really gorgeous artistic touches to make learning fun.
Znajdą się w nim wspaniałe zwierzęta i dekoracje, ale najpierw musimy wejść do budynku.
But there's not gonna be any learning going on if we can't get this tank into the building.
Trzeba coś wymyślić.
We have to figure out something now.
What's the height to that bracket right
Jaka jest tu wysokość? Dwa metry.
eighty inches.
So what are our options? We gotta break it down.
Możemy rozłożyć zbiornik i obrócić go
Complete?
We turn it, what, on its side?
bokiem.
We'll have to kind of roll it through on blankets.
Musielibyśmy toczyć akwarium po kocach.
This is the only way in. It's the only way it's going in.
To jedyne wyjście.
Because the tank's seventy-two, the door's seventy, tank's gotta Gotta come off.
Drzwi są za wąskie. Trzeba zdjąć akwarium z podstawy.
Then we have to take out all the filtration equipment so it doesn't get damaged when we flip that tank sideways.
Potem usuniemy filtry, żeby nie uległy uszkodzeniu. Musimy wszystko rozmontować, żeby zmieścić się w drzwiach.
Everything's gotta be disassembled in order to get this one aquarium through this door. Something that we should have been done in, in like two hours is taking us four or five hours.
To, co miało potrwać dwie godziny, zajmie nam pięć.
We gotta roll it in like a cheese wheel.
Wtoczymy akwarium do środka jak ser.
All right, Ben, it's gonna come up.
Dobra, udało się.
Perfect.
Nothing could be easy, man. Nothing is ever easy.
Dlaczego nic nigdy nie jest proste?
Yeah. Hold on. Clear? Yep. Come on.
Spin it. Are we high enough?
Where's our, but we're good. And I'll hold it. You guys slide.
Ja trzymam podstawę, a wy ustawcie akwarium.
I'm glad it's in. I just hope nothing else goes wrong.
Cieszę się, że jesteśmy już w szkole.
Oh, it's not over yet, bro.
Mam nadzieję, że nic się już nie zepsuje.
Finally, the tank is in place. I mean, we still have a lot to do. We still gotta get water, sand, fish, the whole nine yards, but at least the tank is set.
Zbiornik jest już na miejscu, mamy jeszcze sporo do zrobienia.
You know, we got a lot of work left, so we gotta keep going.
Trzeba napełnić akwarium piaskiem i wodą, a potem wpuścić do niego ryby. Godzinę później.
I'm getting nervous right now. We have kids waiting, and they're like, hey, where is this?
Zaczynam się denerwować. Dzieci już czekają.
So we're definitely ready to get in.
Pytają, gdzie jest ich akwarium.
I just hope that they really met our expectations.
Mam nadzieję, że ekipa Mata spełni nasze oczekiwania.
All these setbacks have cost us time, no doubt about it, but we've got this set up.
Mamy spore opóźnienie, ale zdążyliśmy.
We have no more time. I, I just hope they love it.
Mam nadzieję, że dzieci będą zachwycone.
How you doing, guys?
Co słychać?
Yeah, it is so good to see you again.
Miło znowu was widzieć.
We created something very special for you guys.
Stworzyliśmy dla was coś wyjątkowego.
I just hope that it's worthy of this amazing school.
Oby nasze akwarium pasowało do waszej wspaniałej szkoły.
Are you guys ready to see this aquarium?
Jesteście gotowi? Tak.
Are you sure?
Na pewno? Tak.
One, two, three. Come on up, guys. Enjoy the aquarium.
Podejdźcie bliżej.
See the starfish and the sea urchins?
Macie tu rozgwiazdę, jeżowce i skrzydłocze.
We have the horseshoe crabs here. Oh, look at the horseshoe crabs. Yep. Isn't it cool?
Fajnie.
Robert and Jose went above and beyond with this design.
Robert i Jose spisali się na medal.
Everything is incredibly colorful and engaging, from the reef to the glass art to these gorgeous hermit crab shells.
Wszystko w tym akwarium jest kolorowe i zajmujące. Rafy, szklane ozdoby oraz piękne muszle dla skorupiaków.
Look at the hermit crabs in here. See how they have glass shells?
Patrzcie na te pustelniki. Sami robiliście te muszle?
Yes, Mister Robert made all that.
Zrobił je pan Robert.
This is the hermit crab in the glass shell.
Tak wygląda pustelnik w muszli.
Eventually, he's gonna get bigger, and you're gonna watch them over the years.
Zwierzę będzie rosło, aż w końcu zmieni muszelkę na większą.
He's gonna keep changing into bigger shells. And what's great about this is that these tanks come off, and you can bring it into your classroom, and then you can study the various hermit crabs in the classroom.
Te mniejsze zbiorniki można zdejmować i zabierać do klasy.
This was an incredible reveal.
To było wspaniałe.
Seeing the excitement on the kids' faces makes my art worthwhile.
Warto było się napracować, żeby zobaczyć uśmiechy
It's fabulous.
So what do you guys think?
na twarzach dzieciaków. I co myślicie? Akwarium jest piękne.
It was a tough task.
To było trudne zadanie.
I knew Living Color had a charge ahead of them, you know.
Niełatwo jest sprostać wymaganiom naszej szkoły i uczniów.
It's a really big responsibility to meet the needs of our school and The children. Now we have not only a state-of-the-art world-class school, but we have a state-of-the-art world-class marine environment, and it just couldn't be better fitting, and they did an amazing job.
Wreszcie mamy nowoczesny zbiornik prezentujący środowisko morskie. Firma Living Colour świetnie się spisała.
We set the bar so high for you to come together and see what you could bring to the table, and you exceeded our expectations.
Ustawiliśmy poprzeczkę bardzo wysoko, ale efekt waszej pracy przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania.
You really kept up with the theme of the school. You know, you brought a slice of the ocean right into the heart of Galaxy, and it's
Przenieśliście do naszej szkoły fragment oceanu.
Great to hear.
amazing. Every area of the tank is
Um,
Każdy element zbiornika pełni funkcję edukacyjną, od filtrów po zwierzęta.
teachable, from the foundation with the elements inside, to the filtration system, to the organisms, to the artwork that was provided by Robert. Absolutely fantastic.
yeah. Man, they gave us some really huge challenges.
Musieliśmy stworzyć zbiornik jednocześnie fajny i kształcący.
We had to make something extremely educational, but also fun for the kids.
Chyba się udało.
I think we've pulled it off here.
Thank you. I appreciate it.
Yeah, thank you.
Dziękuję.
Thank you very much. Who knows? We might be looking at some marine biologists here.
Może wśród tych dzieci są przyszli biolodzy.
I couldn't be happier.